Jesteśmy w bardzo gorącej debacie. Debata swoją temperaturą zaskoczyła mnie bardzo, ponieważ spotkanie było w Wielki Czwartek. Spodziewałem się maksymalnie czterdziestu do pięćdziesięciu osób, a tutaj przyszło sto dziesięć. sto dziesięć osób, które są bardzo mocno zainteresowane tematem budżetu obywatelskiego i które chcą rozmawiać o tym, jak ten budżet obywatelski, jak ten Wrocław ma dalej wyglądać. Bardzo głośno wszyscy domagali się tego, żeby te debaty powtarzać. I ja dzisiaj zobowiązuję się do tego, żeby te wydarzenia powtarzały się jak najczęściej. Jeżeli nie będzie woli ze strony miasta, to my to zrobimy za miasto. Ale moim celem jest to, żeby zrobić to razem.